Nie żyje margrabia badeński Maksymilian, miał osiemdziesiąt dziewięć lat. Nie żyje kolejny krewny króla Karola trzeciego, choć na królewskim dworze nie opadły jeszcze emocje po śmierci Elżbiety pierwszej. Do Buckingham Palace znów dotarły smutne wieści. W wieku osiemdziesiąt dziewięć lat zmarł kolejny bliski krewny króla Karola pierwszego. Tym razem chodzi o badeńskiego margrabię Maksymiliana. O śmierci kuzyna ciotecznego brytyjskiego króla poinformowali bliscy margrabi. Arystokrata odszedł w czwartek dwudziestego dziewiątego grudnia w zamku w Salem. Ostatnie chwile spędził w towarzystwie członków rodziny i bliskich przyjaciół. Wkrótce zostanie podana data uroczystości pogrzebowych. Wiadomo już, że zostaną przeprowadzone dwie ceremonie, jedna z nich będzie otwarta i zostaną na nią zaproszeni znajomi, przyjaciele i współpracownicy zmarłego, na drugą wstęp będą mieli tylko członkowie rodziny. Arystokrata był przedstawicielem nieistniejącej już niemieckiej rodziny królewskiej, która została rozwiązana w tysiąc dziewięćset osiemnastym roku, panowanie rozpoczęła już w tysiąc sto dwunastym roku. Maksymilian urodził się trzeciego lipca tysiąc dziewięćset trzydziestego trzeciego roku roku w Salem w Niemczech. Był on synem Teodory Glücksburg oraz Bertolda Badeńskiego. Kuzyn Karola trzeciego gruntowne wykształcenie odebrał w prywatnej szkole mieszczącej się w Gordonstoun w Szkocji. W tym samym miejscu uczył się również książę Filip, a także obecny król Zjednoczonego Królestwa. W tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym szóstym roku poślubił Walerię Izabelę Habsburg-Lotaryńską. Para doczekała się czwórki dzieci, w tym Bernharda, który jest następcą zmarłego margrabi. Arystokrata był spokrewniony z królem Karolem przez swoją matkę, księżniczkę Teodorę, która była z kolei siostrą księcia Filipa. Maksymilian założył w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym drugim roku organizację, która zajmuje się wspieraniem uchodźców. Kuzyn Karola trzeciego był też członkiem ponad sześćdziesięciu różnych stowarzyszeń. Do jego obowiązków należało też sprawowanie władzy nad Badenią. To wyjątkowo trudny rok dla rodziny królewskiej, która ósmego września pożegnała ukochaną przez Brytyjczyków Elżbietę drugą, najdłużej panującą królową w historii Zjednoczonego Królestwa.